Zaproszenie na rekolekcję ze spowiedzią generalną. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, ufajmy Panu. Kochani internauci, siostry i bracia, witam Was bardzo serdecznie. W ostatnim czasie otrzymywali żeśmy jako fundacja wiele zapytań o rekolekcje przygotowujące do spowiedzi generalnej. Czy takie będziemy jeszcze organizować, a jeżeli tak, to kiedy? Pragnę ogłosić, że od 1 do 9 września organizujemy pielgrzymkę połączoną z takimi rekolekcjami. Pielgrzymko rekolekcje. Tak trochę rekolekcje w drodze, można powiedzieć. Chociaż nie całkiem w drodze, bo będziemy na miejscu. A miejsce jest wyjątkowe. Długo zastanawiali żeśmy się, czy podjąć tę decyzję, czy będą chętni, czy to się spodoba, czy damy rady. Ale po różnego rodzaju dopingach z tej i z tamtej strony pragnę ogłosić, że od 1 do 9 września chcemy zorganizować rekolekcje przygotowujące do spowiedzi generalnej razem ze spowiedzią generalną w Medjugorje. 9 dni razem z wyjazdem na miejscu, 5 pełnych dni, prawie 6. Konferencje, adoracje, droga krzyżowa, modlitwa na miejscu objawień. Zapraszam tych, którzy pragnęli wziąć udział w takich rekolekcjach. Będą to rekolekcje wyjątkowe, sądzę, ponieważ miejsce też jest wyjątkowe. To jest taka, niektórzy mówią, konfesjonał świata Medjugorje. Sam tego doświadczyłem wielokrotnie, spowiadając tam i spowiadając się, i spowiadając innych, że na tym miejscu Bóg działa w szczególny sposób właśnie, pomagając dobrze się wyspowiadać. Posyła swoją szczególną łaskę. Dlatego tak mi się wydaje, że do spowiedzi generalnej to będzie miejsce idealne, żeby się dobrze przygotować, żeby otworzyć swoje serce na działanie Pana Boga, a potem się dobrze wyspowiadać.
Na naszej stronie internetowej znajdziecie, kochani przyjaciele, szczegóły i pod tym filmikiem też będzie od razu odnośnik, link będzie można wejść, przeczytać program od 1 do 9 września. Pierwszego będzie wyjazd, 9 powrót. Rekolekcje przygotowujące do spowiedzi generalnej połączone ze spowiedzią w Medjugorje. Będzie nas kilku kapłanów. Ta sama ekipa, która zawsze, moi współbracia, którzy mają duże doświadczenie w spowiedziach generalnych, bo już od dobrych kilku lat te rekolekcje organizujemy i przez te rekolekcje przewinęło się już dobre kilkaset osób, <clears throat> które brały w nich udział. Zresztą z tych osób po rekolekcjach powstała wspaniała grupa modlitewna, która spotyka się czasami co miesiąca, czasami co 2 miesiące w różnych miejscach w Polsce się spotykamy, modlimy się wspólnie, uwielbiamy Pana Boga i pogłębiamy naszą wiarę. Zapraszam tych wszystkich, którzy chcieliby wziąć udział w takich specyficznych rekolekcjach. Ci, którzy nie będą mogli, mamy w planie, ale to w późniejszym terminie będzie ogłoszone, rekolekcje w Polsce. Ale to późną jesienią, gdzieś dopiero koło listopada, na przełomie listopada, grudnia może. Jeszcze jedna seria w Polsce tutaj rekolekcji przygotowujących do spowiedzi generalnej. Na razie te rekolekcje na wyjeździe, 1 do 9 wrzesień, rekolekcje w Medjugorje. Wszystkie szczegóły, kochani, znajdziecie na naszej stronie internetowej albo w linku pod tym filmikiem. Natomiast szczegóły do szczegółów już będą otrzymywać te osoby, które się zapiszą, konkretnie które się zapiszą, podejmą decyzję, że jadą, przejdą całą procedurę zapisu, to wtedy będziemy się z nimi kontaktować, będziemy im na maila wysyłać szczegółowy program rekolekcji i będziemy dzwonić do nich. Także, ale to już dla tych, którzy pojadą, podejmą decyzję. Natomiast te informacje, żeby zapoznać się z programem i jak gdyby z duchem tych rekolekcji, z tym, co się będzie działo, to wystarczające informacje znajdziecie pod filmikiem. Serdecznie zapraszamy. Każdy człowiek wierzący, każdy chrześcijanin, katolik powinien przynajmniej raz w życiu odbyć dobrą spowiedź generalną.
Bez względu na wszystkie okoliczności, na to, czy się wcześniej dobrze spowiadał, czy się źle spowiadał, nie daj Boże, jeżeli się źle spowiadał, a nawet jeżeli się dobrze spowiadał, to spowiedź generalna według mistrzów życia duchowego jest czymś bardzo wskazanym, pomocnym, zwłaszcza jeżeli człowiek chce pogłębić swoją relację z Panem Bogiem, zrozumieć lepiej pewne sprawy duchowe w swoim życiu i postąpić na tej drodze życia duchowego. Wszyscy mistrzowie życia duchowego zalecają spowiedź generalną. Zresztą Matka Najświętsza w objawieniach w Medjugorje i w innych objawieniach w Trevignano, w Anguera, w Itapiranga. Moglibyśmy wymieniać tutaj te wszystkie współczesne objawienia i te wcześniejsze też. Często poruszała ten temat, temat dobrej spowiedzi. W La Salette mówiła o tym, że ludzie się źle spowiadają. Dlatego spowiedź, dobra spowiedź jest czymś bardzo potrzebnym w rozwoju życia duchowego. A spowiedź generalna ma szczególny wymiar. Matka Najświętsza w Medjugorje wielokrotnie mówiła o spowiedzi generalnej. Prosiła o tę spowiedź w objawieniach w Trevignano, żeby się ludzie dobrze spowiadali, a jeżeli mogą, żeby przynajmniej raz w życiu odprawić taką spowiedź generalną. Dlatego serdecznie zapraszam na rekolekcje przygotowujące do spowiedzi generalnej, połączone ze spowiedzią generalną do Medjugorje od 1 do 9 września. Szczegóły, kochani przyjaciele, znajdziecie w linku pod tym filmem. Powiedzcie swoim znajomym, powiedzcie tym, którzy może nie mają czasu, żeby nas oglądać, a chcieliby wziąć udział w takich rekolekcjach. Zachęćcie innych, powiedzcie, że jest taka możliwość, że jedziemy. Ci, którzy brali już udział, są takimi apostołami tych rekolekcji, poprzez nich wiele osób trafiło do nas i było na rekolekcjach właśnie dzięki tym, którzy wcześniej byli. Może przez was, którzy obejrzycie ten film, a sami nie potrzebujecie, albo nie możecie, albo nie macie czasu, albo nie macie urlopu, ale może podsuniecie, zainteresujecie kogoś innego, odeślecie go, powiecie o takich rekolekcjach. Może ktoś inny pojedzie i skorzysta i odbędzie spowiedź swojego życia, spowiedź generalną. Tak jak już wspomniałem i tą myślą zakończę, tak mi serce podpowiada, takie światło dostałem, natchnienie Boże podczas ostatniego pobytu mojego marcowego w Medjugorje, że to miejsce, to szczególne miejsce przez niebo wybrane, byłoby dobrym miejscem na takie rekolekcje. Patrząc na te tłumy, które tam się spowiadały, patrząc na owoce tych spowiedzi i na ilość ludzi, którzy tam rzeczywiście przystępują do spowiedzi, To tak sobie pomyślałem, że to miejsce jest miejscem szczególnym, jeżeli chodzi o spowiedź. Tutaj, no, jak gdyby niebo dotyka do ziemi, Pan Bóg działa w sposób szczególny, te serca ludzkie porusza, skrusza, urabia, no, w sposób nadzwyczajny. Nie ma chyba takiej drugiej przestrzeni, takiego drugiego miejsca, jak to nazwał papież Jan Paweł II, konfesjonału świata. Medjugorje jest takim konfesjonałem świata. Może rzeczywiście Bóg zaprasza nas, żebyśmy tam pojechali i te rekolekcje przeżyli. Może mnie zaprasza, może was zaprasza. Trzeba, żebyśmy za tym natchnieniem Bożym poszli. Ja idę, próbując zorganizować takie rekolekcje, a czy wy pójdziecie, czy was zaprasza, no to musicie poczuć w swoich sercach. Jeżeli poczujecie to wezwanie, ten głos Boży, nie bójcie się, odpowiedzcie ochoczo na ten głos i dołączcie do tej grupy naszej, która od 1 do 9 września na to miejsce pojedzie, żeby przeżyć to nadzwyczajne spotkanie z Jezusem miłosiernym, z Jezusem, który słucha, odpuszcza, przebacza, leczy, pociesza, podnosi. To jest Jego zadanie, to jest Jego misja w sakramencie pokuty. Właśnie taki jest, słodki, miłosierny, bliski. Nie ma się czego bać, absolutnie. A wręcz trzeba pragnąć tego spotkania, bo to spotkanie jest bardzo słodkie i potrzebne dla każdego z nas. Ja w swoim życiu przeżyłem trzykrotnie spowiedź generalną i uważam, jestem głęboko przekonany, że te spowiedzi bardzo mi pomogły zbliżyć się jeszcze bliżej do Pana Boga, zrozumieć różne słabości w moim życiu, podjąć wysiłek walki z nimi i podjąć takie decyzje na walkę o świętość w moim życiu. Chociaż nie zawsze mi to wychodzi, przyznaję się bez bicia, ale to były takie wielkie, mocne impulsy, które mnie pchnęły i nieustannie popychają na tę drogę. Dlatego może warto, może warto, a nawet chyba bardzo warto. Dlatego zapraszam, serdecznie zapraszam, powiedzcie innym, a jeżeli możecie, to sami skorzystajcie. Rekolekcje, zapraszam serdecznie, jeszcze raz powtórzę na zakończenie, rekolekcje przygotowujące do spowiedzi generalnej, połączone ze spowiedzią generalną w Medjugorje od 1 do 9 września tego roku. Szczegóły w linku pod tym zaproszeniem, pod tym krótkim filmikiem. Kochani, błogosławię Was na zakończenie, na wszystkie dobre myśli, na wszystkie dobre decyzje, które będziecie podejmować. Niech was Jezus miłosierny mocno do serca przytuli. Matka Najświętsza Niepokalana niech uprasza potrzebne łaski. A tym, którym jest to bardzo potrzebne, właśnie tę łaskę dobrej spowiedzi generalnej. To jest jedna z większych łask, jakie Maryja nam może wyprosić. Łaskę dobrej spowiedzi generalnej. Żebyśmy się po pierwsze dobrze przygotowali, dobrze wyspowiadali, obżałowali nasze grzechy, poczynili mocne postanowienie poprawy, no i przede wszystkim zmienili nasze życie. Zaczęli żyć lepiej, święciej, zbliżyli się do Boga. Czego bardzo, ale to bardzo życzę i sobie, i każdemu z was, którzy będziecie ten film oglądać. Przyjmijcie na tę walkę duchową moje kapłańskie błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Przez niepokalane serce Maryi, przez przeczyste serce świętego Józefa, przez wstawiennictwo wszystkich naszych świętych patronów, naszych aniołów stróżów, świętego Michała Archanioła, niech was błogosławi, broni i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ufajmy Panu.